Kultury. Pierwszym naszym gościem jest Karol Zamojski. Karol, witam Ciebie bardzo serdecznie.
Cześć, witam.
Karol, to laboratorium jest niezwykłe i ważne. Niezwykłe z tego powodu, iż przyjadą do nas przedstawiciele innych instytucji kultury z takich miast jak Lublin, Gdańsk i Katowice. Powiedz, o czym będziemy tutaj dyskutować, rozmawiać?
Czy w dobie zmieniającego się rozumienia uczestnictwa w kulturze będziemy się zastanawiać nad tym, jak instytucje kultury mają sobie radzić, żeby nie tracić uczestników, żeby ludzie nie chcieli z nich odchodzić, a żeby było dokładnie odwrotnie, żeby kreowały nowe strategie uczestnictwa. Chcemy rozmawiać w związku z tym o sensie instytucji kultury, ale nie w takim trybie, że istnieje jakby druga strona, że one są bez sensu. Chodzi o to, jak robić, żeby były jak najbardziej sensowne, żeby stawały się takimi miejscami, w których generuje się nowe strategie kulturalne, nowe pomysły na kulturę i tak dalej, i tak dalej. Zresztą, tak jak wspomniałaś, to wydarzenie dzisiaj jest w tym rozumieniu niezwykłe, że faktycznie ma wymiar ogólnopolski. Ja wczoraj byłem we Wrocławiu na zaproszenie Instytutu Kultury Centrum Wrocław Zachód i tam rozmawialiśmy w gronie kilkunastu miast, reprezentantów kilkunastu miast w Polsce. No i o Bydgoszczy mówiliśmy dosyć dużo. Znaczy ludzie pytają się o to, co się dzieje w Bydgoszczy, obserwują nas, także robienie takich rzeczy, to, że to dzisiaj się tutaj wydarza, jest ważne i jest w Polsce zauważalne.
Mhm. Na początku rozmowy wspomniałeś o zmieniającym się uczestnictwie w kulturze. Co masz na myśli? Jak to uczestnictwo się zmieniło? Jak ono się zmienia?
Znaczy, no po pierwsze, kilkadziesiąt procent uczestników kultury dzisiaj żyje w świecie internetu, więc jest, py- więc jest pytanie, co zrobić, żeby te inicjatywy, które dzieją się w świecie realnym, w jakimś konkretnym miejscu, żeby mogły zachęcić do uczestniczenia ludzi siedzących, uczestni- żyjących przy internecie, bo internet to dzisiaj nie tylko komputer, przy którym siedzi się w domu, ale telefon, smartfon, tablet i tak dalej.
Bez wątpienia.
Mamy go tak samo, on jest tak samo mobilny jak my, nie, nie musimy być w jednym miejscu. Więc jest pytanie, jak to zrobić, żeby oni chcieli też uczestniczyć. Jakby rzeczywistość pokazuje, że w instytucjach kultury uczestniczą, w wydarzeniach instytucji kultury uczestniczą zasadniczo te same osoby. I na pewno nie są to wszyscy, którzy mieszkają w mieście, czy w Bydgoszczy, czy w dowolnym innym mieście. No i chodzi teraz o to, żeby poszerzać to grono uczestników, grono odbiorców, grono twórców. Przy tym współczesnym modelu, gdzie uczestnik nie jest już takim odbiorcą w starym stylu, tylko jest odbiorcą i zarazem nadawcą kultury. No, do tego nas zmusza poniekąd internet. Uczestnicząc w życiu internetowym, my zarazem jesteśmy odbiorcami i nadawcami. Chcemy myśleć o tym, jak zrobić, żeby taka tradycyjna instytucja kultury również umożliwiała ten nowy model bycia prosumentem, nie tylko konsumentem kultury.
Karol, nie bez znaczenia jest to, że naszymi gośćmi tutaj będą przedstawiciele miast, które również tak jak my, tak jak Bydgoszcz, pretendowały do miana Europejskiej Stolicy Kultury dwa tysiące szesnaście. Jest to Lublin, Katowice i Gdańsk.
Tutaj pewnie dowiemy się, czy te miasta w taki sposób, w taki sam sposób jak my tą porażkę, chociaż nie lubię tego słowa, przekuły na sukces, bo u nas w Bydgoszczy ewidentnie potrafiliśmy przekuć to na sukces i dzięki, dzięki temu, że w ogóle startowaliśmy w tym konkursie, zadziało się dużo bardzo wartościowych inicjatyw. U nas powstał pierwszy Bydgoski Kongres Kultury. Pewnie dowiemy się, co się zadziało w Lublinie, w Katowicach czy Gdańsku, prawda?
Mhm. Znaczy ja powiem tak, w Bydgoszczy rzeczywiście, znaczy ja bym w ogóle nie mówił, że cokolwiek w Bydgoszczy się przegrało. Myśmy po prostu wygrali to.
Ja zdecydowanie jestem też takiego zdania.
To jest, to jest po prostu...
Właśnie, my wygraliśmy, my tą szansę wykorzystaliśmy.
Ale nie tylko my. W Katowicach ruch jest ogromny, kandydują teraz do miana Europejskiej Stolicy Młodzieży, wymyślili sobie jakieś stowarzyszenie, tam powstało, sobie to wymyślili, miasto to podchwyciło. Jeden ze współautorów aplikacji katowickiej, Roland Zarzycki, jakby jest koordynatorem tego przedsięwzięcia. Przepraszam, Roland jest we Wrocławiu, ale chłopacy, którzy w Katowicach robili, oni to koordynują. W Lublinie z kolei, no, Lublin w Bydgoszczy był Rafał Kozakoziński, on zresztą będzie również dzisiaj, kilka miesięcy temu był Rafał i mówił, że on ma kompletnego doła, on ma tego dosyć, on nienawidzi S K, jedzie do domu, zamyka się. Już parę tygodni później po wizycie w Bydgoszczy powiedział, że nie, że on wraca, zaczynają działać i w Lublinie odbyło się kapitalne spotkanie w lutym e, bieżącego roku, na którym byli wszyscy przedstawiciele tych działań, które po S K w różnych miastach zaczęły się dziać. No i tam powstała energia, powstały pomysły, stamtąd wygenerował się list do ministra na temat tego, żeby poddać jakiejś ewaluacji i ocenie to, co się wydarzyło po S K. No wreszcie będziemy mieli dzisiaj, no jeszcze bardzo ważna informacja, szef tego całego zamieszania lubelskiego, Krzysztof Czyżewski, został właśnie kilka dni temu mianowany szefem zamieszania we Wrocławiu. Zastąpił, no można oczywiście się zastanawiać, jak to wszystko wyglądało, zastąpił profesora Adama Chmielewskiego, który przygotował aplikację dla Wrocławia. Krzysztof Czyżewski będzie ją realizował, ale mamy nadzieję, że będzie, będzie ciekawie. No i wreszcie dzisiaj będzie też Kraków, który w zupełnie innym trybie oczywiście już był Europejską Stolicą Kultury. On nie, nie startował w konkursie, nie mógł też startować w tym, tym razem w konkursie, bo był jakby ten tytuł mu przyznany. Więc y, to, co się dzieje w Polsce po tym konkursie Europejskiej Stolicy Kultury, to jest z jednej strony złe, a z drugiej strony bardzo dobre. Znaczy złe jest, złe prawdopodobnie jest sama formuła konkursu, ściganie się o to, kto jest bardziej kulturalny, to nie jest najmądrzejszy sposób, ponieważ to jest taki duch rywalizacji, konkurencji, a kultura to jest przestrzeń nie konkurencji, a współpracy.
Natomiast dobre jest to, że rzeczywiście obudziły się pewne energie, pewne kapitały, które dotychczas były uśpione. I bardzo ważne też jest to, że oprócz tego, że w poszczególnych miastach coś takiego się dzieje, no może tutaj niedobrym przykładem jest Szczecin, który bardzo wierzył w wygraną i dzisiaj w Szczecinie to tam jest taka trochę masakra. Ale bardzo ważne jest też to, że pierwszy raz w historii, nie wiem, nowoczesnego państwa polskiego, czyli to nie kilkadziesiąt, ale pewnie kilkaset lat, ludzie z różnych miast spotykają się w Polsce i to z kilkunastu miast i dyskutują o kulturze. Tego wcześniej nie było. I to jest niesamowity efekt, który jestem głęboko przekonany, przyniesie skutki takie, że faktycznie ta kultura zacznie być ważnym elementem rozwojowym i gospodarki, i, i sfery społecznej w Polsce. Natomiast, no i tutaj jest jakby bardzo, bardzo ważna obecność dzisiejszego chyba głównego gościa, Edwina Bendyka, który od paru już lat organizuje, od dwóch lat organizuje seminarium Kultura i Rozwój. I to jest Edwin Bendyk, to jest taki gość, który faktycznie dokonał tego, czego nie udało się dokonać nikomu wcześniej. On skomunikował ludzi ze sobą z różnych miast. To na tych jego seminariach powstał pomysł Paktu dla Kultury, który potem został podpisany przez obywateli kultury i premiera. To wreszcie gdzieś wykuwał się w okolicach i równolegle do, do, do seminarium Edwina i z jego obecnością przecież na, kongre- na Bydgoskim Kongresie Kultury pamiętamy dokładnie pomysł na Bydgoski Pakt dla Kultury. Także Edwin jest naprawdę świetnym duchem tego całego przedsięwzięcia, też jeździ cały czas po Polsce. Więc gdybym miał dzisiaj ocenić E S K i powiedzieć, jak było, powiedziałbym, że było fantastycznie, mówiąc delikatnie.
No i było warto dla nas.
I było warto i nadal jest warto, bo to, co się dzieje, pokazuje, że jesteśmy na naprawdę dobrej drodze.
Mhm.
A jeśli idzie o samą Bydgoszcz, no to mówię, to my jesteśmy rzeczywiście widziani w Polsce, co do tego nie mam wątpliwości. I tutaj trzeba tym bardziej mobilizować siły i wspólnie pracować, odrzucać jakieś animozje, niechęci i tak dalej, szukać wspólnych dróg, wspólnych celów, tego, co jest wspólne w kulturze, żeby utrzymać ten poziom energii, ten kapitał, który się wyzwolił, żeby go dobrze zainwestować, no i wyjść wygranym z tego boju, który jest coraz trudniejszy, bo nie oszukujmy się, przez najbliższe lata będziemy spłacali kosztem kultury i edukacji kredyty zaciągnięte na stadiony w Polsce i na euro.
Mhm. Mhm. Otóż to. Karol, zmieniło się podejście, zmieniły się rozmowy o kulturze, no i zmieniają się instytucje. O tym również tutaj będzie dużo, dużo, dużo mówione. Nasze Miejskie Centrum Kultury również się zmieniło. Miejskie Centrum Kultury jest właśnie wygenerowane przez, przez to, że zmienił się M O K, czyli Miejski Ośrodek Kultury.
Mhm.
Czy tak się dzieje w innych miastach? Czy też takie zmiany następują? Czy też zmieniają się te, te miejskie centra, ośrodki? Czy one, one rzeczywiście wychodzą potrzebom ludzi naprzeciw?
To znaczy tak, zmiany, zmiany następują w niektórych miastach. Oczywiście po instytucjach, które operowały aplikacjami, powstają nowe instytucje, które, które mają jakby konsumować ten efekt. I tu też trzeba bardzo wyraźnie powiedzieć, to już wiemy z tych naszych spotkań ogólnopolskich, że nie da się przenieść jakiegoś jednego modelu z jednego miasta do innego miasta. W Poznaniu, no Poznań ma też taką dosyć...
No tak, każde miasto ma swoją specyfikę i różnimy się od siebie, oczywiście.
Tak. I, i, to, I to jest tak, w niektórych miastach powstają instytucje, tak jak w Bydgoszczy, tak jak w Toruniu, tak jak w Lublinie powstały warsztaty kultury. W Szczecinie nie, w Szczecinie wszystko się rozpadło kompletnie. W Poznaniu właściwie no nie bardzo wiadomo, kto ponosi odpowiedzialność, bo tam była firma, która przygotowywała w przetargu aplikację. Ale też powstają grupy społeczne i to jest przykład Poznania. W momencie, w którym powstał sztab antykryzysowy w Poznaniu, teraz jest Obywatelska Rada Kultury w Poznaniu. Ona ma zupełnie inny wymiar niż bydgoska, ponieważ ona nie ma takiego mandatu od prezydenta, czy takiej woli współpracy politycznej.
A my mamy zdecydowanie.
No my tutaj mamy sytuację taką naprawdę,
Bardzo komfortową.
znaczy ja nie wiem czy komfortową, cholernie trudną, tak bym powiedział, ponieważ wymagającą jakby każącą brać odpowiedzialność za to, co się robi, czyli za, każącą być obywatelem.
Mhm. Niewątpliwie.
To, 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 jest, to jest ciężkie.
Tak. No ale mamy zielone światło z ratusza ewidentnie.
Tak, tylko pytanie teraz, co z tym zrobić, bo nie ma wzorców. Znaczy w Polsce nikt nie szedł taką drogą, jak my idziemy. Właściwie idziemy w takiej bardzo dalekiej awangardzie.
Jesteśmy pierwsi.
Tak, jesteśmy pierwsi, dlatego cały czas na nas patrzą. No, mieliśmy wczoraj, przedwczoraj we Wrocławiu e, takie spotkanie e, z organizacjami pozarządowymi z Wrocławia. E, no, Wrocław jest na, na fali takiej bardzo pozytywnej emocji. Jak zadałem pytanie, to czego wam tu we Wrocławiu brakuje, że przychodzi? Nie, my wszystko mamy, to jest okej.
Mhm.
No ale rozmowa już pokazała co innego. No i ich pytania o to, jak my to robimy tutaj, pokazywały, że oni rzeczywiście pragną tego, co my mamy, a my mamy udział, rzeczywisty udział ludzi w organizowaniu kultury w mieście. To to jest naprawdę, my patrząc na, słuchając niektórych rozmów, uczestnicząc tu w Bydgoszczy, my naprawdę tego nie potrafimy docenić czasami, co się udało zrobić.
To prawda, to prawda, nie potrafimy czasem docenić, e, czasami się już za bardzo o niektóre rzeczy kłócimy. Karol, bardzo Tobie dziękuję za wizytę tutaj u nas w radiu.